Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Znajoma dziedziczka fortuny plastikowej po lunchu. Pojechaliśmy obejrzeć instalacje plastikowe typu Playpen Play School. Ona jest dostawcą właśnie tego typu instalacji. No i tutaj w jednym na wsi, na jednym takim placu, jej odbiorca właśnie tych granulatów do produkcji zrobił taką instalację, wystawę, no i miejsce zabaw dla dzieci. I pokazałem mi z ciekawości, bo mam kontrahenta, rodaka z Chicago, pytającego się o duże komponenty gotowe, zrobione właśnie na, na formach wtryskowych dużych. Duże formy wtryskowe są drogie w U S A, więc on chce to zamówić w Stanach. No i tutaj operuję, ofer-, oglądam sobie właśnie tego typu Playpen, Play, a, a, odpowiednik Play Schoola amerykańskiego właśnie i jakość zrobienia. Ten, ten produkt właśnie idzie na eksport do Europy, także jakość lin, olinowania, węzłów jest przystosowana do specyfikacji C E, C, zarówno jak i również śruby nierdzewne ze stali nierdzewnej, jak i również wszelkiego rodzaju grzybki i pokrycia na te śruby, żeby nie stanowiło to żadnego niebezpieczeństwa dla dzieci. Muszę, że, muszę przyznać, że produkt jest dosyć dobrej jakości, porównując większość, czy to też kopii, czy produktów robionych w Chinach, które jak gdyby naśladują produkty europejskie czy amerykańskie. Ten nie tylko jest wierną kopią, ale również jakość wykonania, to znaczy wtrysku, kołpaków na śruby, złączek, połączeń, jak i również kolorystyka, dobór kolorystyki bez przebarwień miejscami jest bardzo dobry. Po złożeniu taki playpen jest bardzo fajny z tego tytułu, że dzieciaki, czy to na zabawach, festynach i tak dalej, mają miejsce zabaw i ubaw i do ubawu. Podejrzewam, że to jest konstrukcja na zamówienie albo europejska, albo amerykańska, ze względu na ładnie poskładane komponenty, albo robią dla kogoś już na zachodzie, albo po prostu wzięli i zrobili bardzo dobrą replikę. Kolorystycznie też są dobrane ładnie elementy, bo często widuję w, czy produkty plastikowe, czy produkty um, wykonane z granulatu, których plastik widać, że jest, że ma zacieki i cieki kolorystyczne i nie będzie się chyba nadawał na rynek europejski, szczególnie gdzie jest bardzo trudno zadowolić klienta i konsumenta. Dodatkowo grubość ścianek w tym playpenie, w tym urządzeniu jest bardzo dobra i zwykle tego typu ścianki są, patrzyliśmy na odpowiedniki chińskich produktów. Są bardzo śliskie, te są takie półporowate, także dziecko w przeciągu sekundy nie zjedzie na, na zjeżdżalni, tylko zajmuje jej to troszeczkę tam, czy tam czasu, czy wysiłku, czy no, więcej zabawy. Dodatkowo bardzo ładnie z łączki wszystko, gdzie została forma wtryskowana, jest zeszlifowane, także nie stanowi zagrożenia zarówno dla skóry dziecka, jak i ciuszków. W gruncie rzeczy no, projekt jest fantastyczny i wykonanie jest bardzo dobre. Na pewno zaprezentuję to klientowi, który z chęcią w Chicago będzie prawdopodobnie chciał nawiązać kooperację. Ciekawostką jest tutaj, że złożyli, złożyli tego playpena, ale złożyli go źle, czyli wklęsłe elementy do środka zamiast wklęsłe elementy na zewnątrz, no ale to już jest mały szczegół. Najważniejsze jest, że, że produkt jest satysfakcjonujący, no i dzięki koleżance byłem w stanie to znaleźć. Warto podkreślić też, często słyszycie, że robię, spotykam się, jadam luncha, również odwiedzam żeńską część Chin. Oczywiście z nimi jest o wiele łatwiej dojść do porozumienia, komunikować się, rozmawiać. Mają więcej wsparcia, są bardziej otwarte na świat, na pytania. No i przede wszystkim ma, nie ma tej takiej rywalizacji męskiej w nich. Jeśli bym miał podobne sytuacje i rozmowy prowadzić z męskimi odpowiednikami, no tutaj w Chinach to zawsze byłby efekt albo syndrom twarzy, albo rywalizacji, albo jakiejś formy konkurencji czy konkurencyjności w pozyskiwaniu czy w zdobywaniu kontaktów. No i też normalna męska płytka zazdrość. Także chińskie dziewczyny nie są zazdrosne, no szczególnie dziedziczki, które nie mają co zazdrościć nam, obcokrajowcom w Chinach, są praktycznie tutaj potentatami i raz, że kontrolują rynki, a dwa, że już nowa klasa zamożnych młodych Chińczyków jest bardzo zamożna. Trudno czasami znaleźć odpowiedniki takie w U S A. Tyle na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam mocno. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od dziesięciu lat. jedenastu już.